Dzień dobry moi mili, dzień dobry. Witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do wybranego przez Was filmu, co on, ona robi, jak się miewa bez nas, co myśli, co czuje, co porabia. Być może sprawdzimy, kochani. Za chwileczkę zrobię pauzę, przygotuję karty i później wrócę do Was, ponieważ wokół tego tematu z tym tematem mogą być związane jakieś sytuacje, nazwijmy to, takie powodujące napięcie. To jeszcze dla Was tutaj jakby na sam koniec, dla każdego ze znaków kamień ochronny z przesłaniem. Więc zaczynamy. Robię pauzę, przygotowuję kartę i za chwilę wracam i czytamy dla Was. Dobra, super. Dziękuję i do usłyszenia za moment. Ok, moi mili, jestem, wszystko przygotowane. Zaczynamy, słuchajcie, i zaczynamy od barana. Sprawdźmy zatem. Ok, obserwuję, wydaje mi się. Jakieś nowe możliwości potencjalne. Widzicie? Nowe, nowe. Zastanawia się, obserwuje, szuka dla siebie może jakiejś nowej drogi, ale też moim zdaniem poszedł w nowym kierunku. W nowym kierunku. Cały czas poszukuje. To znaczy tak, może obserwować Was, co porabiacie, co robicie, ale z drugiej strony jest już też energetycznie powiązany, moim zdaniem połączony z kimś nowym. Więc to taka sytuacja z gatunku stoję w rozkroku i zastanawiam się, co dalej. Tak? Tutaj też może jakąś komunikację, może być wymiana wiadomości pomiędzy tą osobą a kimś nowym, więc jakby jeszcze na to bym, słuchajcie, zwróciła uwagę. Ja myślę, że mógł dostrzec kogoś, kto cały czas był w jego otoczeniu, może wcześniej nie znalazł, że tak powiem, nie widział tej osoby, nie chciał widzieć tej osoby, a teraz zaczął jakąś komunikację. No i kochani, to też wy możecie dostrzec. Jeśli <laughs> było między wami jakieś spięcie, jeśli nagle sytuacja wymknęła się gdzieś tam kompletnie spod kontroli w tym znaczeniu, że nie wiecie do końca, o co chodzi, a kontakt się urwał, to obawiam się, że dlatego, że ta osoba się skoncentrowała na kimś innym, albo na jakimś innym ważnym dla niego aspekcie życiowym, życiowo ważnym, tak bym to określiła, jakiejś nowej fazie, ale to nie oznacza, że nie stracił was z oka. Kamień dla was mówi, słuchajcie, że żebyście się przyjrzeli temu, że znajdziecie jakiegoś rodzaju, jeśli jesteście tym zainteresowani oczywiście, jeśli to was męczy, że tutaj znajdziecie jakąś odpowiedź, bo możliwość rozwiązania, odpowiedź, których poszukiwałeś, drogi baranie, cały czas prezentowały się przed twoimi oczami. Nie dostrzegłeś ich, gdyż patrzyłeś za daleko, więc nie widziałeś tego, co oczywiste. I mogłeś coś po prostu przeoczyć. Także wydaje mi się, że dojdzie jakiegoś rodzaju wiadomości, dojdą jakieś informacje, które pomogą wam zrozumieć tę sytuację, zrozumieć, co się stało. No po prostu. Dobra, dziękuję. Zobaczmy teraz byki. Co, okej, ucieczka.
Ja myślę, że tutaj nastąpił powrót do jakiejś sytuacji bądź osoby z przeszłości, z którą wcześniej ta osoba, o której myślicie, próbowała nawiązać jakąś relację. Tak? I wcześniej tutaj to mogła być jakaś osoba, gdzie było ciepło, zimno, jak to się mówi, ciepło, zimno, dwa kroki do przodu, jeden krok do tyłu i tak w kółko, w kółko. No i to się pokazało. I tam zaczął coś tworzyć, zaczął coś moim zdaniem po prostu kreować. Mógł pójść w tamtą stronę. Jakiś powrót był tutaj z przeszłości kogoś. Tak bym powiedziała. Natomiast to jest też ktoś moim zdaniem, kto może mieć w sobie taki trochę lęk przed intymnością, lęk przed zbliżaniem się takim emocjonalnym do siebie, wiecie? Więc to jeszcze może dla kogoś będzie miało znaczenie, będzie ważne. Kamień ochronny dla Was, słuchajcie, no, mówi o tym, że nie mogę się skoncentrować coś, że wzmacniam uważność, odpędzam negatywność, dbam o spokój własny. To jest dla Was informacja. Możecie dostrzec, że ta osoba wróciła do kogoś z przeszłości, że nawiązała kontakt z kimś z przeszłości i chyba to, co chcą Wam powiedzieć tej karty, szczególnie kamień, jako ochronna informacja dla Was, żebyście jednak nie pozwolili, żeby ta sytuacja wytrąciła Was z równowagi, żeby Wam czegoś odjęła, tak? Dobra, zobaczmy, co u bliźniąt. 4 buławy, no tutaj mam, słuchajcie, informację, że ta osoba, jeśli, no nie wiem, bo wiecie, no to zależy od kim ona dla Was była, ale tutaj jest jakby zadowolona z relacji, w której teraz jest, lub zadowolona z sytuacji domowej, jakiejś materialnej, w której teraz się znajduje. Czuje, że sprawy układają się, że tak powiem, po jej myśli, że wszystko jakby nabiera sensu, otrzymała może jakieś dobre wiadomości, bardzo satysfakcjonujące, jeśli chodzi o kwestie zawodowe, finansowe. Tutaj jak dla mnie jest taka informacja, że to życie, to co teraz się dzieje w jej otoczeniu, w niej samej, jest satysfakcjonujące. To może być też jakaś nowa osoba, którą ta wasza osoba poznała, taka osoba trochę z przeznaczenia. Jeśli to była sytuacja 2 + 1, to ona moim zdaniem wróciła do żony, wróciła do męża, wróciła do stałego partnera i tam stara się naprawić, albo naprawia, albo poprawiła tę relację. Kamień ochronny dla Was, kochani.
Mówi jasno, bądź silny, bądź asertywny. Nie pozwól, aby ta sytuacja zużywała twoją energię, tak? Więc chyba trzeba raz na zawsze się od tego odciąć, kochani, skoncentrować, zmienić swoje nastawienie, skoncentrować się na czymś innym. Tak ja to czuję. Raczej w tym pojęciu, jeszcze Wam tylko wytłumaczę, co mi się wydaje po prostu. W tym pojęciu, w tym ujęciu, gdyby za jakiś czas wasza osoba, drogie bliźniaki, uznała, że no jednak wiecie, tam już nie jest ta trawa taka bardzo zielona, że wraca do Was, to w moim odczuciu ten kamień mówi stop, nie. Nie bardzo. A przynajmniej bądź asertywny w ustalaniu jakichś być może szczegółów, tak? Bo na ten moment wasza osoba naprawdę miło spędza czas, to pokazują karty, jest zadowolona, poczuła, że spotkała kogoś z przeznaczenia być może, dobrze się bawi, cieszy się życiem raczej. Okej, raki. Zobaczmy, co u waszej osoby. Jakiś nowy początek. Czekajcie, muszę odsunąć. Nowy początek z kimś z przeszłości, z bratnią duszą. Naprawiła jakieś relacje rodzinne, naprawiła relacje z bratnią duszą, wróciła do kogoś z przeszłości, rodzina, przyjaciele, takie sytuacje, które są bliskie naszemu sercu od zawsze, do których mamy sentyment ogromny, są dla niej ważne w tej chwili, tak? I to się tutaj pokazuje, jakiś nowy moment z takim otoczeniem, z takim środowiskiem. To nie musi być miłość, to może być po prostu, wiecie, jakaś przyjaźń, życiowo ważne dla nas osoby, tak? Tutaj się nie pokazała się tutaj relacja, w którą wasza osoba weszła. To jest bratnia dusza i to są relacje karmiczne, ona się na tym skoncentrowała. Moim zdaniem tu nastąpiło jakieś rozluźnienie, wyjaśnienie spraw, jakiś nowy początek wspólny, tak? Uzdrowienie czegoś, co wcześniej no było zakłócone, co oczywiste. Kamień dla Was, kochani, mówi: nie stracę wiary w ludzi, poszukuję najwyższych motywacji dla moich słów i działań, skonsultuję się z kimś, pogadam z kimś o tej sprawie, na kim mogę polegać, jeśli macie ochotę o tym pogadać z kimś. Natomiast wasza osoba pokazuje się jako ktoś, kto przeszedł jakąś transformację i koncentruje się teraz bardzo silnie na życiu albo rodzinnym, albo z przyjaciółmi, ale z taką, powiedziałabym, z takim środowiskiem, które znamy od dzieciństwa niemalże. Tak? Uzdrowiła, naprawiła, No tak, jakąś relację z bratnią duszą swoją też, tak? Natomiast tutaj karty nie wskazują jednoznacznie, czy to ma być romansowe, czy jakie to ma być. Po prostu chodzi raczej o przebieg spraw. Dobra, dziękuję bardzo. Zapraszam moje drogie lwy. Zobaczmy. Pokonała jakieś trudności finansowe. Była bardzo mocno skupiona, tak, zobaczcie, jak to się bardzo silnie pokazało. Znaczy, no pokonała trudności finansowe albo jakiegoś innego rodzaju, no 5 monet to jest w ogóle brak, kryzys, tak? Była w jakimś kryzysie, była w jakimś deficycie, czuła jakieś rozczarowanie, nie było szczęścia, były jakieś trudności, może problemy finansowe, no ale ona jest skoncentrowana, albo pokonała już, albo wychodzi z tego właśnie, wchodzi w jakąś nową fazę, jakąś ekspansję, ona to zmienia po prostu, na tym się koncentruje. Bardzo silne skupienie na pieniądzu sensu stricte, ale nie dlatego, że jestem materialistą, tylko dlatego, że ten pieniądz, ta sytuacja natury finansowej przynosi mi poczucie bezpieczeństwa. Ona się na tym koncentruje. No dobra, drogie lwy, dla was przesłanie z kamienia, że tak powiem, no mówi, idę, mówi, znaczy przepraszam, jestem bezpieczny, odzyskuję energię, pewność siebie. Znajome miejsca i ludzie sprawiają, że wzmacniam swoją stabilizację, łączę cierpliwość, wytrwałość i pomysłowość, więc moim zdaniem tak jak twoja osoba skoncentrowała się bardzo mocno na sobie, na rozwoju własnym, rozwoju zawodowym. Tak w moim odczuciu kamień mówi, żebyś to zrobił podobnie, jeśli chodzi o swoje własne życie. Żebyś czuł się spełniony, żebyś zadbał o siebie, no o swoje potrzeby, żebyś czuł się ze sobą dobrze, żebyś czuł się, że jesteś niezależny i wolny, po prostu. Panny. Co tam u waszej osoby? Była sfrustrowana, widzicie, odłączyła się emocjonalnie. 8 kielichów i 10 mieczy. Mogła być o was zazdrosna. Tutaj były jakiegoś rodzaju inne sytuacje, które powodowały, że czuła, że jest jakieś, że się z czymś zmaga, czuła presję na sobie, jakąś opresję w ogóle, przeciążenie tą sytuacją, jakaś trochę depresyjka być może, nie wiem, jakieś takie brak pozytywnego nastawienia. I tutaj jeszcze karta podpowiada, że ona, to znaczy wasza osoba, nie lubię tego on, ona używać, wasza osoba tak naprawdę sama sobie podcinała skrzydła, sabotowała siebie, nie wierzyła w siebie, nie wierzyła w swoje jakby możliwości. Tak jakby czuła, że nie jest wystarczająco dobra dla was, przepraszam, może dla jednej osoby. Tutaj był strach po prostu podłożem tej sytuacji. I co teraz się dzieje? No teraz jakby zmaga się z nią, uważam.
Bo ten strach, trochę chciałbym, a boję się, chciałabym, a boję się. To jest taka sytuacja. I ona niesie ten ciężar. Może zrzuci wkrótce, ile możemy, prawda? Ten kamień spada z serca w którymś momencie. W momencie, w którym dojdziemy do wniosku, że tak dalej być nie może. Że musimy coś zmienić, że musimy coś zrobić, żeby tą sytuację zmienić, tak? Że nie możemy być wiecznie rozczarowani. Że trzeba poszukać czegoś o głębszym znaczeniu. Więc ona będzie moim zdaniem szukać czegoś o głębszym znaczeniu w swoim życiu. Ale moim zdaniem trochę była jakaś zazdrość, jakieś ego wchodziło w grę, brak wiary w siebie, trochę takie poczucie, że wie, że mogło to pójść inaczej. Kamień ochronny dla Was. Słuchajcie, dbam o równowagę własną, drogie panny. Odsuwam negatywne myśli, nie ugnę się presji, która działała na moją niekorzyść, zignoruję naciski, mam siłę, odwagę, aby to uczynić. Więc cokolwiek tu się stało, ktokolwiek chciałby na Was, drogie panny, zrzucić winę za tę sytuację, to wydaje mi się, że no way. Nie ma takiej opcji nawet. Moje drogie wagi, teraz zobaczmy, co u Was, co tam u Waszej osoby w tym znaczeniu. Dużo zmartwień i niezadowolenie takie. Brak wiary, że wszystko się, że w ogóle coś się ułoży, że coś dobrego czeka mnie w życiu romantycznym, miłosnym, rozczarowanie, ale też bądźmy szczere, moje drogie wagi, powiem wprost, tu mamy taką energię kogoś, kto sam nie wie, czego chce. Może tak, może nie, nie mam entuzjazmu do tego, trochę narcystyczna taka sytuacja, słuchajcie. No, więc też jakby raczej takie luźne związki na jedną noc. I moim zdaniem takie poczucie, że taką relację na jedną noc, jakieś takie sytuacje jestem w stanie sobie znaleźć, mam wiele opcji w tym zakresie. A jeśli chodzi o, i może korzystam, tak? A jeśli chodzi o połączenia takie bardziej głębsze, nie do końca jestem zainteresowany, zainteresowana. Tutaj po prostu są jakieś ograniczenia, które ta osoba sobie sama wymyśla, żeby być może w stałej relacji nie być, czy też w bardziej takiej unormowanej relacji nie być. Informacja dla Was, moje drogie wagi, mówi... Poczekajcie. Wiecie, że zapomniałam znaczenia tego kamienia. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Muszę się uratować takim... Okej, dobra. To jest kwarc dymny, no właśnie.
Idę z nadzieją w przyszłość, nawet jeśli teraz wydaje się ona niepewna. I to jest informacja dla Was, moje drogie wagi. Chyba żeby niezależnie od tego, co się wydarzyło tutaj między Wami, nie tracić nadziei, że to, co najlepsze w miłości dla Was. A tą osobę, która może nie jest gotowa na Waszą miłość, może nie była gotowa na taką relację, jaką chciałyście proponować, po prostu zostawić na ten moment samą sobie. Tak jakby trochę się od tego odwrócić. Skorpiony, co tam u Was? O, silna koncentracja na pracy. Dokonywanie zdrowych wyborów, kocham życie, kocham siebie, dbam o siebie, jestem szczęśliwszy. Bardzo mocno skoncentrowanie na pracy, na sprawach zawodowych, też takie jakby dochodzenie w tym, co robię, do poziomu mistrzowskiego. No, bardzo ładna energia w zasadzie, bo z jakiegokolwiek powodu nie jesteście w kontakcie, to wasza osoba nie wskoczyła od razu, nie pokazuje się to jako ktoś, kto wskoczył od razu w wir namiętności, <laughs> jakichś takich relacji romantycznych, żeby trochę tę ciszę gdzieś tam zaspokoić, wiecie, i żeby tę pustkę wypełnić, tylko ona się skoncentrowała na tym, co jest dla niej najlepsze. Uważam, że też dba o to, żeby własne kompetencje podnosić, to chciałam powiedzieć, i bardzo mocno koncentruje się na sprawach zawodowych albo kreatywność jakąś wdraża w życie, coś tworzy, tak? Więc bardzo fajnie to wygląda. Okej, i kamień dla Was, moje drogie skorpiony, mówi: jestem kreatywny, myślę postępowo, wiem, czego chcę, jasno wyrażam swoje pomysły i potrzeby w mowie i piśmie, szczęście jest ze mną. Może za jakiś czas przyjdzie Wam razem współpracować? W miłości nie wyszło, tak? Ale może Was życie inaczej połączy, może jakby będzie Wam dane razem współpracować, kooperować jakoś. To mi jeszcze przyszło do głowy. Dobra, strzelczyk. Okej. Pieniądze, panie, pieniądze. Ale to jest też ktoś nieskłonny do ryzyka. Tak. Ktoś, kto próbuje odbudować poczucie własnej wartości, docenić siebie bardziej, no po prostu powiedziałabym zwrócić uwagę na to, co ma do zaoferowania. Moim zdaniem tutaj też jakieś kwestie materialne i fokus na materii wchodzi w grę. Natomiast szczerze mówiąc, w tej chwili, w tej dziewiątce buław, <laughs> to jest taka osoba, która już została trochę doświadczona przez życie. Jest bardzo czujna, stara się myśleć o przyszłości, że sprawy się ułożą, że będzie można jakoś, że tak powiem, tutaj z tej nieprzyjemnej atmosfery wyjść, ale nie wierzy w siebie lub brakuje wiary w ogóle w przyszłości relacji, poddała się trochę, moim zdaniem tutaj.
Ważne jest, żeby się skupiła na sobie teraz, na swojej własnej, moim zdaniem, wartości, na tym, co ma do zaoferowania. I czas na dojście do siebie w ogóle. To jest taki czas dochodzenia do siebie, regeneracji. No dobra. Informacja dla Was ochronna, moje drogie, moje drogie, moje drogie strzelce, mówi: pójdę za swoim sercem. Pozwalam odejść przeszłości i idę naprzód w kierunku moich pragnień. Dbam o sen i równowagę. I dla Ciebie też prośba, żebyś zaczął jakby zwracać uwagę na to, czy się wysypiasz, <laughs> co jesz, na zdrowy tryb życia, żeby wyjść z tego obronną ręką, żeby uspokoić myśli, tak? No dobra, moje drogie koziorożce, zwróćmy uwagę, co u Was, co Wasza osoba. Skoncentrowana na pracy, na jakichś przyjaźniach, na sprawach rodzinnych, dochodzi do harmonii. Tutaj może jakby dużo czasu spędzać z rodziną, z przyjaciółmi, rozmawia z kimś dla siebie ważnym, tak? Król kielichów to może być przyjaciel tej osoby. Może korzystać z pomocy terapeuty, jeśli wiecie, że to miałoby sens, że wcześniej korzystała na przykład, ale też jakby uważam, że jest bardzo mocno skoncentrowana na sprawach finansowych, zawodowych, na doprowadzaniu do tego, żeby w życiu, jej życiu, jeśli chodzi o generalnie o kwestię obfitości, żeby tutaj no, była harmonia, tak? Więc kamień dla Was, moje drogie koziorożce, mówi: będę doceniać siebie bardziej, nie zabraknie mi odwagi, okay? Nie zadowolę się drugim miejscem, więc może to było przyczyną jakby tego nieporozumienia między wami. No, więc jeśli drugie miejsce nie dawało wam satysfakcji, ja tego nie oceniam, tylko jakby referuję dalej, no to byłeś zgodny ze swoimi wartościami, drogi koziorożcu, więc bądź dalej wierny sobie po prostu. Dziękuję, teraz zapraszam moje drogie wodniki. As buław, 5 buław. Tu był ktoś jeszcze zamieszany w tą sytuację, kochani. Albo ta osoba wyczuła, że wy macie jeszcze kogoś wokół siebie. Bo tu jest karta konkurencji, tu mamy konkurencję, przy tym jest as buław, czyli takie powiedzmy sobie trochę skakanie z kwiatka na kwiatek. Ktoś teraz może też skacze z kwiatka na kwiatek. Tutaj jakby jakieś zamieszanie jest, jakieś chaotyczne historie się dzieją, tak? Więc jeśli oczekujesz nowego początku z tą osobą, bo to jest as buław, to w tej chwili jakieś jest kompletne wariactwo. Więc ciekawa jestem. W każdym bądź razie to jest też ktoś, kto powinien się zastanowić, czego chce, bo ta piątka buław oznacza też jak dla mnie taki konflikt w nas, gdzie do końca No nie wiemy, która opcja będzie najlepsza dla nas samych i zmagamy się wewnętrznie, tak? Więc na to potrzebujemy troszkę czasu, ale też te były albo są jakieś inne osoby zamieszane w tę sytuację, ktoś też mógł namieszać Wam, tak? Ktoś, kto był zazdrosny o tą relację, mógł namieszać po prostu, tak? Jakiś życzliwy. I teraz tak, kamień ochronny dla Was, moje drogie wodniki, mówi: odsuwam zmartwienia, nie marnuję na nie czasu. Nowy początek, którego oczekuję, poszukuję, nadejdzie z opóźnieniem, ale nadejdzie. Tak, no jest as buław, więc może jeszcze raz tutaj się uda coś za jakiś czas stworzyć, ale na ten moment bałagan tam jest straszny. Albo ta osoba wewnątrz jest gdzieś tam taka bardzo, no wiecie, wzburzona i niepewna tego, czego pragnie, albo wokół też coś się dzieje. No dobra, ryby. Wasza osoba po prostu jest zadowolona z miejsca, w którym jest, uważam, przeszła ogromną transformację, nie traci czasu, robi to, co uważa za stosowne. No i też jakby mogła określać, że ta relacja z wami jest trochę niezdrowa dla niej, że za bardzo ją pochłania, tak to nazwijmy, że jest coś w niej destrukcyjnego, więc moim zdaniem tutaj w tej Królowej Buław w tej chwili jest skoncentrowana na swoich celach, na swoich potrzebach, sięga po jakieś marzenia, nie marnuje czasu, nie marnuje energii, jest na etapie uzdrawiania, dochodzenia do siebie. Jest otwarta moim zdaniem tutaj też na wiele różnych możliwości, jest otwarta na ludzi też różnych, więc jeszcze na to zwróćcie uwagę. Kamień dla Was, moje drogie ryby ochronne, myślami przyciągam powodzenie, denerwujące mnie problemy w końcu rozproszą się, odejdą, pozostawiając mi entuzjazm dla nowych miejsc i ludzi. Dla nowych miejsc i ludzi. Okej? Dobra, to wszystko, kochani. Dziękuję Wam bardzo, uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.